Witam Was na swoim kanale. Przed nami recenzja piratów. Dzisiaj sześć dwa sześć osiem Renegade Runner. Na pewno wyjątkowy zestaw, bo to statek. Zapraszam. Więc ci, co są ze mną już dłuższy czas, wiedzą, że najpierw zaczynam od pudełka. Mianowicie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Renegade Runner yy, powstaje nam niewielki mały statek yy, piracki, szybki, na dwóch żaglach. Żagiel pierwszy unikalny, tylko w tym zestawie, duża flaga yy, piracka, bandera, yy, czterech załogantów. Na pudełku widzimy, jak pirat już ładuje armatę, tutaj wycelowany muszkiet oraz pierwszy kapitan, yy, pewnie yy, szykują się do abordażu. Z góry pudełka mamy nieco trochę inny obraz. Tutaj mamy nasz statek, no i pierwszego majtka, który zdobywa jakiś skarb. Nie jakiś, tylko pewnie monety. Tu jest to samo, niewiele się różni ten element od poprzedniego, więc możemy sobie przejść dalej. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim już nie jest tak dobrze, bo te, te boki pudełek są właściwie bardzo skromne, wszystkie są jednakowe, więc nie żadna frajda je oglądać. Chociaż i tak jak byłem dzieckiem, wszystkie te same boki yy, oglądałem. Zresztą każdy wie, że jak był dzieckiem, rodziców mało kogo było stać, żeby kupić nawet takiego Renegade Runnera. Mniejsza o to, możemy sobie troszeczkę, yy, nie ma co omawiać z boku, więc możemy sobie od razu przejść tutaj. Tutaj jest dużo więcej do, do omówienia. Zestaw tak się prezentuje. Tutaj jest podobnie jak w Szkonerze. Mamy oznaczone, gdzie co jest, chociaż zestaw jest mały, więc nie ma za bardzo o czym mówić. Więc znajduje się w nim kompas. Pierwszy majtek pokazuje, co jest na, na dziobie naszego Renegade Runnera. Jest mały smoczek. Jakaś, to jest jakby ozdoba tego naszego małego statku. Piraci ładujący działo, kapitan już daje rozkaz, żeby, żebyśmy, żebyśmy mogli strzelać. Bardzo dwóch podobnych piratów, właściwie jeden czerwony, drugi niebieski. Z tej strony nie wiem, co ci piraci robią. Chyba omawiają skarb, co zdobyli. Tutaj jest, tutaj jest kapitan naszych dwóch majtków, którzy posługują się kompasem. Kompas faktycznie działa, jest bardzo fajnym elementem, co wyróżnia klocki, że jest to ekskluzywny zestaw. W środku wytłoczka, zestaw wytłoczkowy. Możemy sobie go tutaj oglądać, niestety światło jest jakie jest.
Mm, bardzo ładnie się prezentuje. Z tyłu nasze alternatywne modele. Możemy sobie przejść do nich. One wyglądają w ten sposób. Niestety trochę skromny zestaw z tyłu. Tył pudełka prezentuje nam piratów, którzy uciekają przed jakimiś żołnierzami lub udają się na wyspę. Wodowanie statku, ładowanie jakiejś specjalnej armaty, wszyscy w czwórkę. Tutaj podejrzewam, że przerobiony Renegade Runner sześć dwa sześć osiem ze smoczkiem u kapitana na czapce. Tutaj dwóch piratów ładuje, ładuje armatę. Nie ma nic takiego ciekawego, specjalnego w tych, na tym tyle, więc może od razu przejdziemy sobie do omówienia całego zestawu. No więc tak, no więc mamy nasz model już ułożony. Przejdźmy sobie do omówienia figurek. Pierwsza figurka to standardowy majtek z praktycznie każdego zestawu pirackiego. Czerwona koszula, bandama, broda, wąsy. Teraz wąsy są ponoć budowane, już nie jest namalowany, tylko że to jest osobny element, co wyróżnia nową barakudę. Ta barakuda, ale to nowa barakuda, to jest Renegade Runner. Drugi co do piratów to ładowacz armaty, majtek, ktoś taki. Bardzo fajna figurka, mi się bardzo te klasyczne, klasyczni piraci bardzo podobają, więc on wraca sobie na swoje miejsce. No i jest nasz kapitan, który trzyma tajla dwa na dwa. Ten tajl to jest zapewne mapa naszego skarbu. Udają się w czwórkę po tę, po tą mapę, znaczy po ten skarb. I jest, można sobie go odłożyć. Zadziorny, zadziorny nóż za pasem świadczy o tym, że kapitan jest na pewno groźny. Nadchodzi czas na omówienie tej figurki. Ta figurka to moja ulubiona figurka ze wszystkich piratów. Jest to zadziorny pirat z przepaską na oku, brodą, pistoletem. Bardzo fajna koszula, co świadczy o tym, że jest wyżej rangą niż wszyscy inni piraci. Prawdopodobnie to jakaś prawa ręka szefa, czy coś w tym rodzaju. Jeżeli byłbym ja piratem, w Lego to wyglądałbym tak samo. Pijak i rozbójnik. Bardzo fajna, yy, bardzo fajna figurka. Dalej w Renegade Runnerze mamy mm, tutaj dwa żagle, jeden unikalny, bo on jest tylko w tym zestawie, co świadczy o tym, że jest on unikalnym elementem tego zestawu. Na tyle mamy dużą flagę piracką, co charakteryzuje statki i większe wyspy. Raczej nie zdarza się, żeby trafiały się w mniejszych zestawach. Bardzo wygląda to na bardzo szybki i agresywny okręt. Dwa muszkiety po bokach, czterech załogantów, pięknie prezentujący się mały smoczek na dziobie tego statku. Zwinny, szybki, można tym żaglem manewrować jak się chce. Dla mnie po prostu zestaw petarda. Obowiązkowy zestaw w serii piratów. Jeżeli ktoś kocha statki, to Renegade Runner jest idealny do yy, do kolekcji. Mamy tutaj jeszcze front zrobiony z tego elementu. Ten element występuje w Space'ach i nie tylko, wspaniale wykorzystany. Jedna armata, bardzo, bardzo skromnie. No ale w sumie po co w takim szybkim statku więcej tych armat? Nie ma miejsca. Wnętrze bardzo skromne, nic nie ma poza skarbem, skrzynką i y, jedną drabinką do, do tego. Niestety te liny są takie, że trzeba je tu podwiązywać. Pewnie dzieci już by sobie w tym wieku nie poradziły. No ale gdy ja byłem w, w ich wieku, ja sobie świetnie radziłem. Teraz dzieci mają laptopy, komputery i inne takie gówna. Więc klocki zostają chyba tylko dla starszych i mądrych ludzi. Co jeszcze możemy powiedzieć o tym zestawie? Zestaw jest na małym kadłubie. Później szkoda, że tych małych kadłubów jest tak mało, bo można by z nich zrobić ciekawe moce i nie tylko. Wspaniały y, czerwony element tył y, naszego statku, kompas, który działa, dużo uzbrojenia, fantastyczny statek. Dla mnie jest po prostu dziesięć na dziesięć, jeśli chodzi o stare pirackie modele. Oczywiście do zobaczenia na moim kanale. Jeśli podobała Ci się ta recenzja, zapraszam do polubienia mojej strony, zapraszam do, także do polubienia mojego kanału oraz więc zapraszam na Instagram. Będzie wiele, wiele nowych recenzji ze starych zestawów i nie tylko. Zapraszam do polubienia i do zobaczenia za tydzień. Cześć!